Priorytetem mojego, naszego działania w Bielsku-Białej jest zrównoważony rozwój naszego miasta. W tym mieści się również idea zrównoważonego transportu. Ponad jedenaście procent miasta zajmują tereny komunikacyjne. Żeby poprawić drożność dróg w centrum, wybudowaliśmy między innymi dwie obwodnice wokół miasta, ale oprócz tych dwóch obwodnic mamy również wiele dróg lokalnych, zmodernizowanych, znaczących, jeśli chodzi o układ komunikacyjny. To jest cały szereg dróg, które są bardzo kluczowe dla dobrej komunikacji w mieście. Inwestujemy również w transport. Ponad połowę taboru M Z K to są autobusy nowoczesne, ekologiczne, większość to są marki Mercedes, przystosowane dla przewozu osób niepełnosprawnych. Naprawdę najwyższa generacja autobusów, jaka w tej chwili jest produkowana w Europie. Zrównoważony transport wpływa na zrównoważony rozwój miasta. I myślę, że to jest bardzo ważne, żeby miasto rozwijało się w sposób zrównoważony.